Only a villain.
Siema widzowie, witam w kolejnym odcineczku w sezonie 15.
Patience.
Freak Season z buciorami. Jest łapintosz, no. Znowu mam tą koszulkę pakerską, to muszę napinać się w niej. Ale to jest fake, bo masz tak masz obcisłe tutaj to i to wygląda jakbyś, nie wiem, jakbyś był pakował całe życie. To tylko po prostu koszulka taki efekt daje, obcisła. Slim.
It is not the vision.
On też trochę trenowana jest. Chciałem Cassiopeia nagrać, bo jest podobno silna, bo ona dostaje jakiś upgrade, że movement speed ma powolony, bo na butów oczywiście nie ma, więc ona ma jakąś rekompensatę, że jak zdobędziecie te Feat of Strength, to na jakiś chyba movement speed dostajesz, coś takiego? Słyszałem. Jest to podobno mocne. Bo ona to musi za darmo dostać, nie? W takim razie nie musi kupować w ogóle. Jest, wiedziałem, że jest mocna na trzech rolach. Jest na topie, na midzie i na bocie jest mocna Cassiopeia. No dobra, zagramy Swainem, bo też ma nowy build z Fimbulwinterem i Relajką.
After a battle, the raven.
Mam panią Niko. Nie wiem, czy z Q zacząć, czy Z. Z jest fajnie, tylko jak mnie też shukuje, to będę AFK. Spectators mode dosłownie. No ja, już się zaczyna. I mnie blokuje tym bramblem zasranym czerwonym. <laughs> Nothing suspicious about that. Cześć na mnie, że narzekałem na czempiony w tym odcinku Sajanem, ale no jak możecie narzekać na mnie, jak na K'Sante narzekam?
Respect. They aren't even
To jest... On jest lepszy od wszystkich tanków pod każdym względem i wy na mnie narzekacie. Po prostu prawdę mówię, no. I one to samo jest przepakowane jak cholera. I tam był taki komentarz, że niby jak głupoty gadam. Mam exhausta, nie mam ignite'a i barierę. No ja właśnie nie wiedziałem się... Mam drugi poziom, uciekaj, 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 uciekaj.
the blood of soldiers.
Próbuję dodżować i się wypierdzieli zaraz. No to było widać, kurde, ten minion umrze chyba. No. Jezus Maria, no nie ma zgrania tutaj.
When their lives flash before their eyes, so do their secrets.
O ja pierdzielę. Dobij mi tego, a nie masz dobijaczki. No to trzeba odpalić potem, bo zaraz umrzemy. Muszę z E potrafiać, ale na trzecim... Swain ma słabe te pierwsze poziomy, no na szóstym poziomie jest bestią dosłownie, no nie da się go zatrzymać na szóstym poziomie. No właśnie, używaj tej many, koleżanko.
Destiny marches like a
Nie możemy? To Niko w sumie zabiła.
the raven.
O, barierę jeszcze.
Their time had come.
Death is its own mercy.
Ja wolę spuszować to. Nie no, nie ma tu junglera, to nie ma co walczyć, mi się wydaje. Szczerze to ten damage z Neeko dał robotę większą niż ja. Może puszniemy to? Na hama?
I will not tolerate interference.
O, ciężko chyba będzie. Ale go pękło. Viego idzie, cofamy. O, nie żyje, dobra, sflashował jeszcze. Już za długo zostaliśmy, ale to Neeko powinna mi pomóc miniony puszować, ona czeka ze spelami na Thresha, no i niby okej, ale nic to nie dało, że machnęliśmy go, nie? Dobra, to muszę coś takiego zrobić na pewno. A i tak jest git.
Nothing more.
Fajnie mu HP zostało. SP jest na midzie, okej. Nie no, jest okej, tylko CS jest z dupy, ale jak ja mam dobijać? Nie da się dobijać. Perma walka dosłownie. O, i taka katapulta za mnie dobija.
I do so enjoy explaining to those two idiots.
Ile to bije? No za późno chyba rzuciłem. Nie, dobra, dobiłem. No trzeba zostawić tego wave'a, on był w miarę git chyba ustawiony. A teraz nie wiem, z tymi wave'ami tak losowo wygląda.
Tell me again all the crimes I've committed.
To jest najlepszy build na Swaina, to chcę przetestować. Będzie drugiego miniona chciała dobić, to trzeba piznąć. Pani Neko, gdzie jesteś? Czemu na smoka bije?
You have been slain.
Mogę do niej podchodzić, ale chciałem wave'a dopchać, no ona miała sfrizowanego wave'a, no czy ja jestem głupi?
Am I really
Mam nadzieję, że się opłacało smoka pomacać dwoma basicami.
rarely success?
Teraz jest pierdol, no teraz jak nie żyje, to tam wszyscy wlatują, daj wójcik jeszcze.
An enemy has been slain.
They are blind to the cold wash of this world.
Jest jakiś młyn w tej gierce, dać mi szósty poziom po prostu wbić.
A voice whispers in the shadows.
A co, no piznałeś tą katapultę? No w sumie też kupiznałem w te wave'y. Ten Viego może na inne linie iść, czy nie? Różyczki, różyczki. Zabijaj, pięknie.
A, chudziutka niestety, chudziutka jest niestety.
Is all the advantage I need.
Chudziutka pani Zero. No w sumie też na szóstym poziomie jest powalona. No idę, ja mam urdzika. Dość tu zwardował. Dało go? Zaliczyło go czy nie? A teraz cofa, to co, ja mam uciekać?
The old wounds ache. They are reminders.
Tak, to nie jest podejrzane, że oni mają katapultę, my nie mamy, no. Znaczy na odwrót.
An enemy has been slain.
A może on szósty poziom, to jest w sumie free. Ja ich muszę Ignite'em, ale tak ich rozpierdzielam.
I have killed more men with words than by my own hand.
An ally has been slain.
Not for lack of trying.
An enemy has been slain. You have been slain.
Może troszeczkę przesadziłem. Troszeczkę mogłem przesadzić w sumie. Kurde, jak ja mam barierę gram, no ale nie doleciał na goście wtedy. Kurde, no muszę z E poczekać.
They think they have won. Pathetic.
No, mogłem nie wchodzić w sumie. Myślałem, że rozpierdzielę ich, ale nie, dostaję hooka, nic nie robię niestety.
The shadows of our empire.
A ta Neeko tak nie pasuje do tego Swaina, że szkoda gadać, ale już nie będę na to narzekać. Bije miniony, zapominam. Zresztą stiltowany jestem jak kretyn.
There is always a choice.
A, wychodź z szeregu, no.
Or
To mi taka sobie teleportuje mi się na twarz? 50 golda.
A riddle wrapped in a mystery, hidden.
Nie, nie mam erki, nie podchodzi, nie powinien do minionów. On ma całego Static Shiva. Fajnie. Oni schodzą do was gdzieś. A bo tutaj robią na mnie pułapkę, no co ja mam zrobić? Przeczekasz się pojawi na tej wardzie. Dopiero wtedy mogę podejść.
Even our boots will hide the bloodstain.
Teraz się pojawili.
An enemy has been slain.
Nie zdążę tam na podejść.
What is one more demon when I already have so many?
Niko Maja się patrzy, by the way.
An enemy has been slain.
They are 5 steps from realizing I am 10 steps ahead.
O Jezus, ulungi idą znowu. Ten ma zaś flesza, przed chwilą tu flashował. Przed chwilą flashował ten jego na bocie, to samo zrobił i zaś ma flasha. Dobra, mam rylajkę, już jestem czempionem chyba nareszcie. Zajebisty czempion. Nie mogę tego Viego znerfić już? Tak jest irytujące. Wiem, że to teraz tak narzekam, ale wiem, będzie to w late game wyglądać, że on przejmie Amumu albo Garena i nic nie zrobimy. Swain, please.
I have already
To Swain, please, co ja mogę zrobić?
in the immortal bastion.
A co, Amumu już teraz dobrze grał jej zdaniem, nie wiem, zobaczymy, czy na Mumiorze coś napisze, czy jest taka. No, na pewno się opłacało, jeszcze Zery killa odda. O, i to by było zajebiste pewnie zdaniem Niko. Zobaczymy, ja czekam, aż coś napisze teraz o tym, co się stało tutaj w takim razie.
Never make a bargain with a demon if you
A nie, to było git jej zdaniem, no dobra, to było zajebiste, że oddajemy smoka i tego. Flashuj? Nie. Dobrze.
An enemy has been slain.
Ten Jace rozpierdzielił ten Niko. Nie wiem, czy możemy, szczerze mówiąc. Ja gram trochę troluję w tej grze, ale no nie wiem, ta Niko gra, jakby byśmy nie wygrywali tego. Oni mamy AD carry, useless, a mamy dwóch magów i my się boimy z nimi walczyć o to w ogóle. To jest dla mnie absurdalne.
The few for the many.
Ta pulty mi nie dobije.
Is it not enough for Noxus to be strong?
An enemy has been slain.
An ally has been slain.
Ona boi się sama rzucić E do przodu i na mnie kurwa krzyczy coś. Najbliższy support, co stoi za tobą permanentnie, no. To jest chyba kwintesencja supporta. A nie, ja będę tak narzekać, bo chłop gada głupoty. On idzie, on sperma stoi za mną permanentnie. To nie jest tak, że on dostanie hooka, to on może wcisnąć R i ich dwóch po prostu łapie i ja ich rozpierdzielam. To nie, to tak wcale nie wygląda. Ja muszę z tyłu stać.
A calculated risk.
No, może nie mają mózgu, trzeba myśleć po raz dziesiąty taktyka.
An ally has been slain.
No nie miałem many, unlucky.
Been slain.
Ten Ignite też był pod koniec, bardzo mi się podobał. Aby nie moja wina, czekamy.
Turret plating will soon fall.
Czekam, aż Zeri napisze. Moja wina tym razem, czy nie moja wina? Oni będą rezisty spamować. Nie wiem, czy tabiku nie zapierdzielić. Nie no, chyba po prostu te...
A Noxian he is, and what he
Many nie miałem. Mam nadzieję, że teraz lepiej z tą maną, jak łezkę wyskaluję. No i bucik wszedł. Oni znerfili te buty, nie? No 2-5-2 mam jak gówno.
Decisions have consequences. This I know well.
Będą się różyczki spełnić przy bocie.
I could kill them all, but it would be far crueler to show them that I am right.
Chyba, że erki nie mam. Nie wiem, w sumie mógłbym zghostować, ale nie wiem, ile tam chłopów jest za tą ścianą. Na Cassiopeia jest i zerkuję w Cassiopeję, to się wylecę na tym gościu w Cassiopeję też nie będzie za ciekawie.
They reveal.
A mi się ta mana kończy, szczerze mówiąc.
I've heard what they call me. What a waste of their final words. More than what we do not understand, we feel even understand.
Zbejtuję, tylko ona zawsze ma ściany tutaj. Nada. Ktoś tu podejdzie? Jak mogę rozpierdzielić to merko.
You have slain an enemy.
Dobrze, że mnie już widział. Bardzo dobrze, że mnie już widział. Nie, bo to jest najlepszy moment, kiedy jestem silniejszy od tej Zeri, nie? Bo tutaj dikery są kupskie, no i to pokazują statystyki. Trochę zintowałem tą linię, ale to nie jest tak, że ja się, wiecie, że specjalnie to robię.
Above all,
No nie, no po prostu chcę abuzować, to póki jestem silny. I tak mam te buty, to walić ten pierwszy turret. Chociaż czy walić? A jest golda, ale z pierwszego turetu nie ma przecież, nie?
Your team has destroyed a turret.
I suppose I should be grateful they are decent to fear me.
Różyczki choć tapujemy, tapujemy różyczki. Na pewno na bocie będzie. To.
Secrets whispered in the shadows.
O, sorry, że trochę zintowałem. To dobij, dobij, bo są trzy aż. Ja bym sobie ten nowy item przetestował. Mi się wydaje, że maska byłaby teraz lepsza, ale przetestujmy sobie ten nowy item. Co? To on działa jak Black Cleaver, tylko że pod AP na chłopski rozum. Ale młyniec. Idę tutaj, bo to może do smoka prowadzić.
Ally has been slain. Shut down. An enemy has been slain.
Idę, idę, idę.
Rampage.
No, Erkę jeszcze ten Garenzo. O kurde, mogłem dać warda. Myślałem, że on leci, żeby to Garena rozpierdzielić. On tak tylko po warda poszedł.
Unstoppable.
O, źle to rzuciłem. Ojejciu, jejciu, to było słabe. Nie, nie, jestem przy tak twardy, ja się boję pod turret lecieć. Jestem kretynem, sorry, gram jak gówno dzisiaj. Przepraszam, widzowie. No co, tym Swainem mogę intować i co i tak wyglądam, jakbym Bozia grał chyba tym Swainem, nie? To jest fajne. To działa na slowach ten Fimbulwinter, dlatego to tak fajnie działa. No ja w sumie też, no. Jest tak, że Cassiopeia ma dobry single target damage w miarę. Ale ja mogę trzymać, mogę edge'ować na tej RC mojej.
Gathering intelligence.
Nie jest tu jego, ale chyba zdążymy. No nie wiem, Erki, ja się nie chcę za bardzo bić chyba. No ja Erki nie mam, koledzy. Bez tego jestem trochę bezużyteczny.
I almost pity.
Your team has destroyed a turret.
Cassiopeia, on przeskoczy sobie. Przecież ma się 14, a mi się wydaje, że ich rozpierdzielamy i tak nie wiem, oni nie mają nic do gadania na tej mapie.
It is not the vision that matters.
Jak miał Zonię, to ja mogę grać na froncie, no jak będę mieć Zonię. Tylko to jest za dużo tych itemów ma Swain do kupienia, to jest też problem Swaina. On ma tyle dobrych tych itemów, ale już obiecałem, że sobie przetestujemy to nowe, to przetestujemy. Sobie Mumiorz mógłby to zrobić. Ale Liandry też jest lepsze dla Mumiorza.
Your team has destroyed a turret.
Oj, oj, oj. Ja trochę głęboko. O, jestem zły na siebie, intuję w tej grze, jak skurczybyk. Laning phase całe zintowałem. Laning wcale nie grała źle, tylko mi się wydaje, że on po prostu nie rozumiała, że my wygrywamy zawsze z nimi. Jak mamy równy level. No, po szóstym poziomie, tym bardziej po szóstym poziomie, a na wcześniejszych mi się wydaje, że wygrywamy.
After the battle, the raven.
To Zeri bez przedmiotów nie jest czempionem dosłownie, to tempo ją ratuje, ale tak czy siak. Ale irytuje swoje. Mam trochę mało AP, ale to jest wywalone, jestem nieśmiertelny przecież. Fimbulwinter jest jakiś specyficzny cholerny.
Expect me to play fairly. We aren't even playing the same.
No różyczki nam tam tapuje. Pozwólcie jej. To znak, że się zrespi. On go chce zacząć instant? No i problem taki, że nie mamy TPK, a Malphite ma pewnie. I to widać. Dlatego wave'a wolę wcześniej, bo za dużo wizji daje ten wave.
The blood of
To jest ten atakan, co buffuje i te różyczki spełni. A to oni to znerfili by the way, ale to dalej dużo daje cholernie. No to jest ekstra rzecz, którą ty masz, a twoi sojusznicy nie, przeciwnicy nie mają.
When their lives before their eyes, so do their secrets.
To wow, to jest powalone, ciekawe, nie? 1400 life. Wcześniej by to chyba 1800 dało, jak nie więcej. Ale HP zostaje tym minionem, już trochę czuję brak tego AP. Ja mam 4 HP by the way. Magiem, pod damage.
Destiny marches, like any man.
Mogę wlecieć.
Dominating.
Na pewno cię puszczę, panie Swainie, no.
Double kill.
O, jeszcze ten przyszedł. Pamiętaj, żeby puszczać tą erkę cały czas teraz po tych zmianach. Panie Malphite, erkuje pan czy nie? Oj, oj, oj. Dobra, zintowanie trafiłem. Ale fajnie przyspieszył.
An enemy has been slain.
I do so enjoy
I tu będę wzięła.
Turret has been destroyed.
Ja to będę godzinę robić. Fajny jest Swain. 4K HP mam. Nie narzekam, gram też Broken Championem moim zdaniem. Tylko trzeba laning phase w miarę dobrze zagrać, ja tego nie zrobiłem, ale patrzcie, wywalone jajco tak czy siak.
Strength is the only teacher.
Nie chcę mi tego Blue Solo robić, wiem, jak to będzie wyglądać.
The more I realize how much.
Nie wiem, jak ja miałem teamfighty z nami wygrać, szczerze mówiąc.
Mam popierdziono te teamfighty. No jest jakaś szansa, że się Cassiopeia odpali. To i zonie robię, nie? Tylko resistu trochę będzie brakować. Czekam na książkę. No przepraszam się, w tej grze unosiłem i intuję na linii. Sorry widzowie, ale jakoś taki nie wiem.
Never I do that But I tell you the price of victory.
Nie w sosie jestem, strasznie ten inti zintowałem. Wszyscy są mili, a ja się denerwuję. Abyssala by mam już złożyć. Chociaż w sumie nie wiem, ten... No ale Garen i Jason i tak pokują w sumie. Ta wbitka taka moja i tego mumiorza to jest, i Niko to jest najważniejsza część naszego teamu mimo wszystko.
They are blind to the cold.
No musiał zrobić krok, nie? Musiał zrobić krok ten treszyk.
An enemy has been slain.
Nie wiem, czemu ty czekam z tą erką, szczerze mówiąc.
Has been slain. Shut down. An ally has been slain.
A robimy testing, testing, czy mnie pokonacie. Nie no, flashuję za nim. Dobra, nie widziałem mumiorza, jestem ślepy.
Enemy has been
A Cassiopeia to jeszcze przyszła, jeszcze.
An enemy has been slain.
O Jezus Maria. Dadzą mi HP do połowy przynajmniej? Mi się wydaje, że nie. On wiem, że antyheala. Nie, mają, mieli antyheala. Fajny jest Swain, no polecam. Jak ktoś dostanie autofila na bota i nie lubi grać AD carry, to polecam, bo AD carry dalej są... Nie są jacyś super słabi, ale są średni moim zdaniem. No powalony jest ten Swain, co się dzieje w ogóle?
Forfeit your life.
Ale to instant nabijam, co ile tikuje ta erka? Jaki jest tick rate tej erki?
Your team has destroyed.
Więc ja szybko nabijam strasznie te rezisty z tej pasywki. To mumiorza boostuje to moją koleżankę. To sekundę, nie? Per second, no. Ja jestem kretynem, jestem dzisiaj jakiś nie w formie w ogóle, nie klikam tej erki ponownie.
Your team has destroyed a turret.
Aż Soula mamy w której? W 24 minucie, nie wiem, jak to jest możliwe.
I often kill in my visions.
Chyba dobry team jak mi się trafił, a ja narzekam krety.
Do not come here.
Teraz jeszcze mam zonie, więc jakbym dostał jakiegoś CCK przypadkiem na mordę, to żebym nie umarł. 2000 zblokował Fimbulwinter. A bo ja tu jeszcze wziąłem Overgrowa, dlatego mam tyle HP. I tu mam Resist Armor, Mana Regen, CDR basicowe, Last Stand. Więc no fajny jest ten, fajny jest Swain, no.
Until the
Nie zawsze pasuje, no. Nie zawsze pasuje. Bawimy się, chodźcie się bawimy. Chcecie się bawić na pewno? Musimy zghostować w sumie, ale nie zdążę już tego puścić.
I have killed more men with words than by
O ja pierdzielę. No nie wiem, ja się czuję, jakbym na koda grał, no co ja mogę powiedzieć. Nie jest to Sion chyba useless. Jestem twardy jak Sion i jeszcze zabijam do tego, no to jest chyba różnica, nie? Czy się mylę, widzowie? No bo tak mi ostatnio właśnie widz napisał komentarz, że narzekam na te czempiony, no ale to jest prawda, niektóre czempiony są po prostu tym samym, tylko robią to lepiej, no to co ja mogę innego powiedzieć? Też mam 1000 HP z tyłka przez jakąś pasywkę, a mógłbym mieć więcej, gdybym nie intował. A nie gram tej runy, że cooldown mi spada na bocie. O, mogę umrzeć teraz, na pewno umrę. Wszyscy do mnie przyszli Avengersi. A nie marnuję. Chociaż mam zonie, mogę kupić, mogę użyć. Bym czasu kupił. Trochę trolling, trochę trolling, ale to widać, że bez erki ten champion jest bezużyteczny, ale jak zrobicie relajkę i klikniecie Ghosta, to mi się wydaje, że nie da się nie mieć erki w fighcie, że tak powiem. Nie da się wyjść, żeby oni wyszli z tej erki. Dobra, pod widzów trochę gierkę przedłużę. Ja mogę tego Abyssala zrobić, ale Mumiorz chyba robi. No to Abyssal jest pewnie tu lepszy niż AP kolejny, tak nie żartuję. Właśnie siedzę na twarzy tym ludziom i mi Cassiopeia mnie przestanie bić z tym Malphite'em. Zeri też bije trochę magicznych, widzę. A teraz to zrobię. Kupię tą szmatę i ta Cassiopeia się popłacze. Albo buty merce byłyby dobre. Nie, no maska to jest chyba najlepsza, nie? O, maska i te procentowe zwiększenie, albo Riftmaker. No nie wiem, fajne, że gram magiem. Gram magiem i mam 1000 plus itemów do złożenia. Plum, jeszcze to zabiło z jakiegoś cudu, 400 bije. I duszki z kilometra. On się zarżnął na tym mailu pewnie tego Malphite'a. A mam Mumiorz dwie procentówki, to jeszcze pali tych chłopów. Mumiorz też się dobry wydaje, jak są takie twardsze teamy. Tylko trzeba early game w lesie przetrwać, jakby ten Viego pewnie... Znaczy, no nie wiem czy mógł, ale Mumiorz, jak ktoś bierze Mumiorza, to krzyczy dla enemy junglera, przyjdź do mnie do lasu, ja ci pokażę. Dosłownie. Każdy jest napisane, nie ten item zadał ekstra obrażeń przez to, że zredukowałem te resisty, no ale to już nie mamy takiej technologii niestety. Może na Saula poczekamy w tej gierce. On zrobił Abyssala, już mądry jest kochany. On to też kolosalnie mu boostuje obrażenia ze wszystkiego.
There is always the truth.
Ja bym jeszcze Cassiopeia mi się wydaje, że jest dobra w takich właśnie ten czempiony jak ten Swain i ten... O, no zone-shotował tam, no AD carry by the way. A tam Garen jeszcze asystę dostał. Idę, idę, idę. Nie przesuwaj mnie.
Z baby z Malphite'em chyba. Super po prostu. <laughs> No nie wiem, ja mi się wydaje, że sorry, ale te pierwsze 10 minut odcinka zintowałem, a i tak coś robię, no. AD carry jakbym tak zintował, to mi się wydaje, że mógłbym już nexta szukać. Więc to pokazuje dokładnie. No też statystyki nie kłamią, no włożcie sobie w tier listę botlanerów, no. Też MF jest wysoko z tego, co widziałem, i korki, no dobra, są takie wyjątki, bo oni chyba nie muszą berserkerów składać, tylko mogą tabiki zagrać. A, przepraszam, się uniosłem, muszę się uspokoić.